Dziś pokażę Wam, jak złożyć rowerek JAZZ. Rowerek składa się z następujących elementów. Rama z siedziskiem i pasami, przednie koło, błotnik, pedały, tylne koła, pokrowiec na siedzisko, budka, worek z pasami, dzwonek, uchwyt rodzica. Zaczynamy od rozłożenia ramy z siedziskiem i pasami. Naciskamy ten przycisk i otwieramy barierkę, a następnie rozkładamy siedzisko aż do usłyszenia kliknięcia. Zabezpieczamy przycisk blokady. Teraz rozkładamy kierownicę i zapinamy barierkę. Następnie wysuwamy tylną oś rowerka aż do zatrzaśnięcia blokady. Czas na tylne koła. Wsuwamy je w otwory z obu stron ramy aż do usłyszenia kliknięcia. Na przednie koło nakładamy błotnik tak, aby blokada skrętu znalazła się z tyłu i montujemy. Pedały wkładamy w te otwory, aż usłyszymy klik. JAZZ ma również dzwonek. Aby go zamontować, umieszczamy go na kierownicy i przykręcamy śrubę. Czas na uchwyt rodzica. Wsuwamy go do momentu kliknięcia i zabezpieczamy. Teraz nakładamy pokrowiec na oparcie. Zapinamy napy pod siedziskiem. Następnie przypinamy z obu stron tymi zatrzaskami. Przekładamy zamontowane fabrycznie pasy naramienne przez te otwory. Zapinamy rzep w tym miejscu. Łączymy pasy naramienne z krokowym i gotowe. Teraz możemy wpiąć barierki. Wsuwamy je z obu stron aż do usłyszenia kliknięcia i zapinamy. Ok, czas na budkę. Wpinamy ją w oparcie siedziska, o tutaj, i rozkładamy. Do rowerka JAZZ dołączony jest worek. Możemy połączyć go z pasami i używać jako plecaka lub zawiesić na rowerku. Rozkładamy podnóżek.
JAZZ jest prosty w regulacji. Gdy dziecko jeszcze nie pedałuje, rozkładamy podnóżek. Wtedy też wyłączamy blokadę pedałów, by nie wprawiały koła w ruch. Budkę rowerka łatwo się składa i rozkłada. Dla ochrony przed słońcem dodatkowo rozkładamy ten daszek. Aby połączyć kierownicę z przednim kołem, podnosimy przycisk na błotniku do momentu zablokowania. Jeśli my chcemy kierować rowerkiem, rozłączamy kierownicę, opuszczając ten przycisk. Żeby zmienić wysokość uchwytu rodzica, odblokowujemy dźwignię, wciskamy przycisk, ustawiamy na wybrany poziom i blokujemy. Wysokość pasów dopasowujemy do dziecka. Regulujemy je, przesuwając tę klamrę. Gdy maluch może jeździć samodzielnie, przesuwamy tę dźwignię i chowamy podnóżek. Włączamy wtedy blokadę pedałów, by napędzały koło. Okej, rowerek gotowy! Rowerek łatwo dopasować do umiejętności dziecka, demontując elementy. Najpierw budka. Wciskamy te przyciski i wyciągamy. Teraz odpinamy te rzepy i zdejmujemy worek. Następnie demontujemy uchwyt rodzica. Odblokowujemy dźwignię w ten sposób i wyciągamy. Teraz barierka. Rozłączamy osłony i wyciągamy. Aby zdemontować pasy bezpieczeństwa, zdejmujemy rzep z tyłu oparcia, odpinamy pasy naramienne i wyciągamy przez szlufki pokrowca. Odpinamy paski po bokach siedziska i napy pod siedziskiem. Zdejmujemy pokrowiec. Ściągamy klamerki z pasów po obu stronach i wyciągamy pasy przez otwory w oparciu. Następnie demontujemy pas krokowy. Wykręcamy śrubę mocującą siedzisko, wyjmujemy pas, z powrotem nakładamy siedzisko i przykręcamy. Jeszcze tylko składamy podnóżek. Gotowe! Maluch może już jeździć samodzielnie. Będzie miał miękko zarówno bez pokrowca, jak i z nim.
Gdy chcemy przewieźć lub schować rowerek, możemy go łatwo złożyć. Najpierw składamy budkę i podnóżek. Potem otwieramy barierkę. Następnie pociągamy za dźwignię na kierownicy i ją składamy. Teraz odpinamy worek. Odblokowujemy dźwignię na uchwycie rodzica. Wciskamy przycisk, składamy i zabezpieczamy. W dalszej kolejności odblokowujemy i pociągamy za tę dźwignię. Składamy oparcie na ramę. Pociągamy rączkę blokującą i składamy tylną oś pod spód ramy do zablokowania. Na koniec budkę przekładamy w stronę tylnych kół i zamykamy barierkę. JAZZ po złożeniu zajmuje bardzo mało miejsca. Jeśli chcemy go przenieść, możemy użyć rączki blokady tylnej osi lub przewieźć na tylnych kołach jak walizkę. Możemy też zdemontować przednie oraz tylne koła i sprawić, by był jeszcze mniejszy. Okej, JAZZ gotowy do transportu. Przyjemnego korzystania!
Kinderkraft. Easy with kids.